Siema widzowie, dzisiaj gramy sobie w Parkour Spirala 1. Co nie, więc no powodzenia mi życzycie. A ja mam nadzieję, że nie będę się wkurzał. Jakby co, pamiętajcie, ja w ogóle nie jestem dobry w parkour. Chociaż dobra, no to coś tam przechodziłem, ale jak widzicie, takiego prostego czegoś nie umiem przejść. Ojej. Coś czuję, że to będzie ach, takie straszne, że ja nie wiem. Tak wygląda parkour Spirale 1? Bo ja nie wiem, pokazał zwyczajny parkour Spiral, no to chyba tak. U, te nowe, te takie, bo gram na wersji 1.21.5, ale to tam nie ma różnicy. <clears throat> Zazwyczaj na 1.21.4, a tu okej. Dobra, gram w to pierwszy raz, nigdy w to nie grałem. Okej. Teraz ajajajajaj. No nie. Dobra, czekajcie. Czy ja serio muszę być tak tragiczny? Ja tragiczny nie jestem. Ale jakoś mi tam idzie, co nie, widzowie? Wow, mogłem nie ryzykować, ale no jak to Lion. Ryzyk fizyk. O, dobra, tędy idziemy. No ja nie wierzę. Ja kiedyś oglądałem chyba, jak wygląda parkour Spiral 1, ale no. Nigdy w sumie to nie grałem w niego i nie miałem nawet kiedyś, jakby ja chciałem w to zagrać, chciałem ogólnie w parkour Spiral, ale no nie wiedziałem, jak to zrobić, dlatego ostatnio wpisałem sobie w YouTubie jak ten, jak, znaczy to nie w sumie, a tu mogłem, nie niedawno, tylko no wpisałem tam, jak to zrobić, no i tak ten, i tak to tam jakoś się dowiedziałem, no i dlatego już wcześniej grałem parkour Spirala 3, że jak będzie 20 subów, a zbliżamy się mega blisko, to ten, to będzie, no.
W ogóle stwierdziłem, że mogę w sumie kiedyś nagrywać z kamerką, tylko że będę miał na sobie maskę po prostu. No, do 13 roku. Tak. Będę miał maskę wtedy. No i po prostu tak będę mógł ten. Będziecie mogli mnie widzieć, jak sobie gram. Ale chyba na razie dobrze mi idzie, co nie? No ja nie wiem, ale tak mi się wydaje. Nie wiem, tak jak mówiłem. Ojej, gdzie ja jestem? No to zwaliłem. Dobra, sekund, w razie czego, chociaż już. Ty, ale no już mi lepiej idzie niż dzisiaj na samym początku. 3 minuty ileś. Może mi się uda przejść w tym odcinku, a może później. Chociaż wątpię, żeby w tym, ale może w drugiej części, jeżeli ten będę robił. Dzisiaj, kiedy wy to oglądacie, jest 9.07, czyli 9 lipca. Tak, bo nagrywam to właśnie w tym dniu. Jeny, co ja zrobiłem? Nagrywam to właśnie w tym dniu, więc zobaczycie to pewnie w tym samym dniu, a jak będzie druga część, to pewnie jutro to ją zobaczycie i znowu wpadłem do lawy. I tam byliśmy niedawno. To już jeden poziom, taki wiecie, no. Pyk, dobra. Lecimy. Nie śpimy. Mi wydaje się, że dobrze mi idzie. Nie będę zamykał drzwi, bo z nikim tu nie gram, tak to bym zamknął, chociaż... Nie, już nie udało się. Kto by nie zamykał przed kimś, z kim rywalizuje? No chyba, że z tą osobą razem bym grał i razem byśmy próbowali przejść, to bym nie zamykał, żeby wiedziała, gdzie pójść. Ale tak to, no to jak rywalizacja, to chyba każdy by zamknął tej osobie. Dobra, czekajcie, bo tu właśnie jest tak przemyślane, żeby było ciężko. Dobra, o, pyk. Doskoczyłem tu chyba na dół. Nie, tu dobra. Hopa, pyk, drabinką. Dobra, 306 sekund. Pewnie mój wynik będzie, no, że długo przechodziłem. Chociaż nie wiem, no. Pamiętajcie, nie będę tutaj używał game moda. No chyba, że będzie coś zepsutego, chociaż wątpię.
Ja mam... A dobra, ja mam... Powiem wam tylko trochę. Ja mam jeden projekt, ale więcej wam go nie powiem. To będzie niespodzianka dla was. Zobaczycie, co to będzie. Nie wiem w sumie czemu tak... O jeny! Tu trzeba było się mocno rozpędzić, a ja, widzowie, jak widzicie, ciągle no spadam. Ale dobra, lecimy, widzowie. Tutaj, pyk, dobra. O nie, no tak, bo stąd przecież trzeba się rozpędzić. Nie, co ja zrobiłem? Ej, dobra, ten level będzie taki no najdłużej mi chyba na razie z tych wszystkich zajmuje. No więc fajnie, bo właśnie Jezusie. Ja tego właśnie nie przechodziłem, tak jak mówię. To nie jest zepsute, bo da się to na pewno zrobić. Ja tak jak mówię, właśnie tego przechodziłem, więc jest ciekawiej. Wiem, że powtarzam to setny raz. Jezu, czemu ja nie mogę przejść takiego normalnego poziomu? No weźcie. XD. Dobra. Hopa, jest! Dobra. Nie. Ja miałem stąd tu. Dobra, a ja cię kręcę. Ja się tak... Ach. Pewnie wiecie, że widzieliście pewnie, że popełniłem ogromny błąd. I no, czasu w ogóle nie zaoszczędziłem. Przez niego straciłem tyle czasu. Mogłem popatrzeć, czy to tak. Ale no, nie popatrzyłem. No trudno, no. Będę miał nauczkę. Żeby następnym razem... Uuu, tutaj tak po lianach. Znaczy, tak? No, nie, po liliach wodnych. Co ja gadam, jakie liany. Nie. Źle powiedziałem. Dobra. Lecimy sobie. Staram wam... Znaczy, staram się do was coś tam gadać. Okej, tu się teraz będzie. Żeby może was tam, nie wiem, no, tak nie zanudzać bardzo jakoś. Chociaż wiem, że pewnie moje gadanie też jest nudne. Ale no, <laughs> wiecie, o co chodzi, co nie. Okej. Slime block. A myśl... Jedny. Nie, szybko. Nie, dobra, dednę, dednę.
Dobra, ale jestem. A, okej. Hopa. Nie, nie, nie! Co ja zrobiłem? No trudno, nie. No już. O! Tu bez nawet drabinki. Dobra. Tu też. Teraz tam, dobra. Trzeba, wiecie, widzowie, na tych slamach nie można tak lecieć, bo czasami można się nie dowiedzieć, gdzie trzeba. Trzeba tak sobie obczajać, jeżeli jest to możliwe, bo jeżeli nie możesz, no to trudno, no, się mówi. No ale na razie podoba mi się ta spirala. Zobaczmy, ile przeszliśmy, no, ale tak jeszcze chyba z 3 lub 2 do góry poziomy. Dobra, tutaj tak coś przeczuwałem. No. Teraz tu. Ojeny. Ten sprint mi się wyłączył, no i z czym jakieś dziwne te informacje tu. Przecież jest wideo. No, ten. Dobra, lecimy, pyk. No. Ja cię kręcę. W ogóle planuję zrobić coś takiego, bo uwierzcie, że ja mam w tej luźny Minecraft tyle filmików, że planuję na razie przestać z nich nagrywać, a wrzucać je wszystkie będę, aż po prostu to idzie do was wszystko te filmiki. Bo ja zawsze jak nagrywam jeden, to nagrywam razy więcej, więc muszę tak już nie robić, po prostu później, no, tyle tych filmików ogólnie później, że ten, ja muszę też, ten sobie nagrywam, przecież muszę wrzucać, więc po prostu będę robił tak, że nie będę nagrywał ich od razu. Pewnie, no już jestem do tego przyzwyczajony, więc pewnie na razie będę musiał się do tego przyzwyczaić, ale jakoś tam dam radę. No dobra, widzę, będzie z tego druga część. Ja jeszcze nie kończę, tylko widzę już po czasie, a patrząc jak mi tu idzie masakrycznie. Nie, no dobra, nie masakrycznie. Mogło być gorzej. Przecież no jestem na dobrym poziomie. Jakby XD, ale ten. O Jezu, tu się aż cofnąć trzeba. Nie, no to teraz to my.
Wkurzyli. Tak to trzeba. Się kręcę. No, widzowie, po prostu teraz nagram drugą część od razu, no bo akurat tutaj spirala parkour tym, żeby mieć ten sam czas, no to muszę jakby nagrać od razu drugą część. Ale o, w końcu mi się udało. Ale tak, to w luźny Minecraft nie muszę. No, więc sobie na razie tu idziemy. Jak będzie 14 minut i ileś, to wyłączam, bo już wiecie, tak. O Jezu, tam teraz, tak. Dobra, no to lecimy. Ej, myślałem, że się tak nie odbije. Się odbijemy. Nether. Nie wiem, czy ja załapę checkpointa. Już nie patrzyłem nawet. No, ale trudno. Tu jest. Może załapałem, może nie. Nie fajnie było, jakbym zginął tam wtedy. Okej. Nie, dobra, trzeba od nowa. Chociaż nie da się tu wejść i tu. Nie gadaj, że ja mam tam. No dobra. Dobra, jest. Pyk. No to się nie przejdzie, dlatego tu trzeba iść. Hopa, tutaj teraz. <clears throat> I to jest na pewno spirala parkour 1 i ten mój skin. Nie wiem, kiedy się pojawi, ale filmik o tym, że wam wytłumaczę, jak to się stało z tym skinem. Ale no, na pewno się pojawi. O, dobra, widzę, to by było na tyle. Trzymajcie się i pa.